Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Na starym wyrobisku gliny w Polance słychać ryk silników i czuć unoszącą się w powietrzu adrenalinę. A wszystko to dzięki pucharowi w offroadzie Myślenickiego Klubu Motorowego. Ze mną pan Marcin Nowak, dyrektor tego rajdu. Panie Marcinie, ile osób dzisiaj bierze udział w waszym wydarzeniu?
Startuje niemal 60 załóg w trzech różnych klasach. Najłatwiejszej turystycznej, którą tutaj widzimy na polanie, po czym średnia trudność, czyli klasa wyczyn, samochody z lekkimi modyfikacjami i jedną wyciągarką elektryczną, i najcięższa klasa adventure, samochody generalnie bez limitu modyfikacji, wszystko mogą mieć dowolną ilość wyciągarek i jakość wyciągarek elektryczne, mechaniczne, bez ograniczeń opon, co tylko sobie wymyślą.
Jakiej długości są te trasy?
Klasa turystyczna ma około kilometra długości, natomiast trasa dla wyczynu i dla adventure'a jest częściowo wspólna i ma około 1,5 kilometra.
Jak zostały przygotowane tak, aby były atrakcyjne dla zawodników, którzy biorą udział w dzisiejszych zawodach?
Zostały trasy przygotowane tak, aby zawodnicy wiedzieli, że to jest widowisko takie, które jest ciężkie. To nie ma być przejazd na luzie, tak zwana wycieczka krajoznawcza, tylko muszą się umęczyć. Muszą myśleć, bo jak myślą, to są w stanie przejechać, jak nie myślą, zostaną w błocie i nie pojadą dalej.
No właśnie, to jest przejazd wielogodzinny?
Tak, przejazd jest podzielony na dwa etapy po 2 godziny. Wygląda to w ten sposób, że każda załoga pokonuje pętlę. Załoga, która zrobi największą ilość pętli w tych dwóch częściach, wygrywa.
A czy to miejsce, czy to stare wyrobisko gliny w Polance nadało się idealnie pod tego typu zawody?
Tak, jest świetnym miejscem. Dzięki uprzejmości burmistrza miasta Myślenic mamy ten teren niejako wynajęty na tą imprezę. Mam nadzieję, że to wejdzie w stały kalendarz imprez i będą kolejne edycje i miasto się na to zgodzi i mieszkańcy, którzy udostępnili też część działek.
Czy pan sam jeździ w takich offroadowych zawodach?
Tak, jeżdżę.
Co daje tego typu jazda? Jakie emocje się wtedy uwalniają, gdy pan tam siedzi w środku w samochodzie?
Dla mnie osobiście co daje? Odpoczywam na takich zawodach od codziennych obowiązków, natomiast wyzwala przede wszystkim adrenalinę. Niesamowitą ilość adrenaliny, której ktoś, kto nie spróbował, nie jest w stanie sobie wyobrazić.
A proszę powiedzieć, bo tutaj widzimy, że niektóre samochody już się zatrzymały i chyba nie są w stanie brać dalszego udziału w tym rajdzie. Co z nimi?
Wszystkie samochody, które nie będą w stanie opuścić tego miejsca, czyli toru, na końcu imprezy zostaną usunięte przez nas. Natomiast wszystkie samochody, które stoją poza taśmami, a się naprawiają w międzyczasie, jeżeli tylko się naprawią, mogą wjechać z powrotem na trasę.
Super! Jak wam idzie?
Elegancko. Nie jest źle, nie ma co psuć. Ale korki straszne.
Jak walczyć to do końca. Panowie, co się działo na trasie dzisiejszego rajdu, że wasz samochód wygląda tak, jak wygląda, bo inaczej się tego nazwać nie da chyba.
No jest trochę.
Jest trochę przeszkód, droga się troszkę nam tutaj rozjechała po którymś okrążeniu, no ale póki co mamy awarię, już dalej chyba nie wystartujemy.
Jakie warunki tam panują na tej drodze, na trasach? Jaką trasę w ogóle wy dzisiaj wybraliście?
My pojechaliśmy tutaj w turystyku, jako pierwszy raz jesteśmy na rajdzie. Warunki są dobre, na ten samochód są naprawdę bardzo dobre.
A jakie emocje tobie towarzyszą, kiedy mówisz, że już nie wystartujecie raczej dzisiaj?
Wystartujemy.
Wystartujecie! Jak to się stanie?
Naprawiamy, wjeżdżamy za chwilę na lawetę, koledzy pojechali po poksilinę, zakleimy dziurę, jedziemy dalej.
No, tak myślimy.
<laughs> Tak myślimy, no.
Nie chwalmy się zawczasu.
No.
A co się tak naprawdę stało z samochodem? Bo widzimy, że jeszcze się z niego dymi, ale chyba nie ma prawdopodobieństwa wybuchu.
Nie, no trochę się przegrzało, rozszczelnił się trochę blok silnika, musimy skleić w jednym miejscu, zalać płynami i jechać. Dalej, trzeba walczyć do końca.
Panowie, a... No właśnie, i to jest dobre hasło, trzeba walczyć do końca, a w ogóle skąd u was ta walka, skąd zainteresowanie offroadem?
A my mamy taką w Rabce zrzeszenie, grupę Czuby 4x4 się nazywamy. <laughs> Jeździmy po lasach, no i zobaczyliśmy na Facebooku, że coś takiego jest zorganizowane, no i postanowiliśmy się na to zapisać i spróbować sił własnych.
I jak oceniasz ten dzisiejszy start w Polance?
No powiem, że jest fajnie, ale żeby to były tylko 2 godziny jazdy, nie 4, bo 4 to już jest męczarnia aut.
To co teraz przed wami? Faktycznie będziecie kleić ten samochód, czy to są tylko takie żarty?
Nie no, jestem mechanikiem, będziemy kleić i jedziemy dalej.
I oczywiście naszymi patronami jeszcze są, partnerami są jeszcze MMK, sklep motoryzacyjny, Myślenice.pl, Gelanteria Milano.